Kiedyś przed kilku laty Lubartowski Ośrodek Kultury wydawał dość ciekawe pismo kulturalne, społeczno-kulturalne. Czy jest może zamysł, żeby to wskrzesić?
Czy masz na myśli Lubartowski Magazyn Kulturalny?
Tak, to było dość ciekawe, jak na tamte czasy.
To było dość dawno, powiedziałabym nawet bardzo dawno. Tak, takie pismo rzeczywiście ukazywało się raz w miesiącu. To był Lubartowski Magazyn Kulturalny i przedstawiał jak gdyby kronikę z całego miesiąca imprez, które odbywały się na terenie miasta Lubartów. W tej chwili wydaje mi się, że no nie ma sensu wskrzeszać tej gazety, ponieważ mamy Lubartowiaka, w którym zawsze jakaś informacja na temat tego, co się odbyło, z informacją ewentualnie o tym, kto był zwycięzcą danego konkursu bądź co się działo na danej imprezie, jest zamieszczana. Więc wydawanie podwójnie gazety, jednej o tematyce kulturalnej, a drugiej dotyczącej ogólnej tematyki, chyba nie byłoby najlepszym rozwiązaniem.
Co pani dyrektor jeszcze chciałaby zmienić w Lubartowskim Ośrodku Kultury, jeżeli byłyby takie możliwości?
Najbardziej chciałabym, żebyśmy mieli taki prawdziwy dom kultury, mówię o zapleczu logistycznym, czyli ta sala widowiskowa i żeby pomieszczenia na działalność Domu Kultury były do tego dostosowane. To nie jest tak, że ja teraz narzekam, bo my naprawdę dajemy sobie radę. Tutaj mamy pomieszczenia, wynajmujemy salę w gimnazjum numer jeden, wynajmujemy salę w Trójce, mamy kino. Staramy się to wszystko, całą tą naszą działalność mieścić i, i układać tak, żeby to wszystkim pasowało. Ale taka sala widowiskowa chyba byłaby naprawdę zbawieniem dla miasta Lubartów. To już nie tylko dla Domu Kultury, ale przecież jest i społeczna szkoła muzyczna, jest Młodzieżowy Dom Kultury. W momencie, kiedy jest odpowiednia sala widowiskowa, to się przekłada też na imprezy, które można zorganizować.
Co pani lubi robić w wolnym czasie?
Ja w wolnym czasie uwielbiam czytać. Ostatnio tak zainteresowała mnie bardzo szwedzka literatura. Lekki kryminał, no trudno nazwać to może kryminałem. Camilla Läckberg chyba się nazywa ta pani, taką sagę czterotomową napisała, bardzo przyjemnie się to czyta. No i oczywiście Milenium. Do tego nigdy w życiu nie wypierałam się, że poezja i, i recytacja jest moją jak gdyby takim drugim hobby, a to co tak autentycznie, to ja jestem aktywnym kibicem męskiej drużyny siatkówki. Jeżdżę na mecze. I mówię tutaj o drużynie Skry Bełchatów i przede wszystkim reprezentacji Polski. Jeżdżę na mecze. Do tej pory byłam na meczu otwarcia Polska-Brazylia w Łodzi i staram się nie opuszczać tych meczy. Naprawdę tak czynnie uczestniczę w kibicowaniu. Oczywiście Michał Winiarski jest moim idolem.